Informacje o kolejnych próbach wyłudzenia i oszustwach pojawiają się regularnie. Znane i sprawdzone metody, takie jak na wnuczka czy na prokuratora, są niestety wciąż skuteczne. Tym razem puławska policja poinformowała o kolejnej ofierze oszustów. 86-latka straciła łącznie blisko 150 tysięcy złotych, które według oszustów miał jej osobiście zwrócić minister Zbigniew Ziobro.
Kobieta trzykrotnie przekazywała oszustom pieniądze. Zaczęło się od tego, że na jej telefon stacjonarny zadzwonił mężczyzna, który powiedział, że jest prokuratorem, że wspólnie z policją prowadzi śledztwo dotyczące pieniędzy i że jej pieniądze są zagrożone. Zapytał, ile ma w domu zgromadzonej gotówki. Kobieta miała niespełna 50 tysięcy złotych. Umówiła się ze swoim rozmówcą, że te pieniądze w kopercie i w siatce wyrzuci przez okno. Tak też zrobiła. Kilka godzin później ponownie na jej telefon stacjonarny zadzwonił inny mężczyzna, który podziękował jej za udział w akcji, ale poinformował ją, że jej pieniądze zgromadzone w banku również są zagrożone. Kobieta wzięła taksówkę, pojechała do banku, wypłaciła 50 tysięcy złotych, a następnie wyrzuciła je przez okno. Następnego dnia kobieta ponownie dała się oszukać. Oszuści zadzwonili do niej rano, jednakże czuła się zmęczona, odłożyła tą rozmowę na później. Kilka godzin później oszust ponownie zadzwonił i znowu poinformował, że pieniądze w banku są zagrożone. Kobieta wzięła taksówkę, pojechała do banku. Zaniepokojonej pracownicy banku, która zauważyła, że starsza osoba wypłaca tak dużą kwotę gotówki, powiedziała, że buduje grobowiec. W sumie kobieta straciła niemal 150 tysięcy złotych. Od oszustów otrzymała informację, że za całą akcję podziękuje jej minister, zwróci jej także pieniądze i zostaną z nią wykonane czynności procesowe. Miało się to odbyć trzeciego dnia. Kiedy trzeciego dnia minister nie przyjechał i nie zostały jej zwrócone pieniądze, to czwartego dnia postanowiła zgłosić się do komendy policji.
Przypominamy, policja, bank ani żadne państwowe służby nie będą nigdy prosiły nas o przekazanie gotówki. Zawsze weryfikujmy też prośby o pieniądze od znajomych lub rodziny.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?